Inspirują cię styl innych studentów, czy raczej są słabo ubrani?
Nie, w sensie uważam, że większość osób, które studiuje, nie są jakoś super ubrane. Więc jakby nie, nie inspiruje się swoim środowiskiem.
Czyli raczej stawiasz na własny styl niż trendy?
Tak, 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 tak.
A powiedz mi, gdzie szukasz ubrań?
Gdzie szukam ubrań? Ojejku, y, czasem znajduję je w jakichś takich różnych y, dziwnych sklepach. Jakby teraz jest tego bardzo dużo, tych takich y, nowych marek, które są tworzone przez takich ludzi jak ja. Więc szukam tam. Ja lubię też takie te wszystkie surfersko-sportowe firmy. Y, no a tak to w centrach handlowych też, tak? Więc jakby różnie.
A jeżeli młodzi polscy designerzy, takie młode marki, to co mogłabyś polecić naszym widzom?
Ojejku, na pewno jest y, firma Doing Real Stuff Sucks. I jakby ta jest też właśnie blog, y, jakby ta blogerka jest teraz bardzo znana. Tam jakichś y, innych nazw, ale jakby jak się poszuka tylko w internecie, to jest naprawdę tego bardzo dużo. Y, polecam y, <laughs> sklep Chiquita Shop. Y, jakby pomagam, współ, y, współprowadzę bloga tego sklepu. Jakby tam są y, rzeczy takiej firmy jak Vans, jak Nixon, jak Nikita. O, ostatnio też znalazłam sklep y, Aloha from Deer, czy jakoś tak. Yy, tak, jakby też y, bardzo, bardzo podobają mi się tego bluzy. Tak jest jeszcze, tylko że to jest y, brytyjski sklep ASOS kropka com. No to jakby te takiego już wszystkie w miarę, yy, w miarę znane. Yy, dzisiaj mam koszulkę właśnie y, z firmy Vans. Mam spodnie, szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, skąd one są, bo są mojej mamy. Buty tak samo, też nie wiem, bo są mojej mamy. Mam torebkę tę grantową Armaniego, zegarek y, Nixon i okulary z H and M-u.
Kto cię tatuował, bo masz bardzo piękne, szczegółowe tatuaże.
Nie. Y, Tatuował mnie, y, to studio nazywa się Pylson Studio, można je znaleźć na y, Facebooku, jest na rogu y, Chmielnej i Nowego Światu, jakby tam w bramie. Naprawdę bardzo serdecznie polecam, ponieważ każdy tatuaż, a już mam cztery, jakby robiłam u, u tego pana, jest naprawdę super.
A jak się nazywa tatuażysta, bo ma bardzo dużą precyzję.
Tatuażysta pan Robert, nazwiska teraz nie pamiętam, ale jest naprawdę fantastyczny.